Zostawcie suba, widzowie.
Bo tylko chodzi mi o to, że kurwa...
Kto jeszcze nie ma?
Plac Rafalowi dwadzieścia k i niech wyjdzie do kokosa na famę.
Haha, to dobry pomysł jest. Ko- kokos jest dobry.
No.
Mogę ci wybrać piosenkę za dychę?
<laughs> A czemu?
No dam ci dziesięć tysięcy, ale wyjdziesz do tego, co ci powiem.
No a do czego chcesz, żebym wyszedł?
Deal czy nie?
No powiedz, jaka piosenka.
Deal czy nie?
Podaj piosenkę.
Deal czy nie?
No nie, no nie będę brał pieniędzy od kolegi, ale podaj piosenkę, może mi się spodoba i za darmo wyjdę.
Kokos Lady Madeleine.
<laughs> Ty kurwa. <laughs> Lady Madeleine Oko? Kokos.
Ko- kokos.
O kurwa, chyba to włączałem nawet. To ma trzy miliony.
Jak? Deal?
Kurwa, dobre to jest nawet. Przemyślę to do jutra.
Jeszcze raz?
Do jutra to przemyślę.
No dobra, to cześć.
Dobra, elo.
Zawijamy ją na wejściu, cztery G na pięciu. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.